A guten Erev Shabbos. W tym tygodniu rozpoczynamy czytanie nowej księgi, księgi Wajikra. No i zaczynamy też parszą Wajikra. To jest bardzo techniczna księga, w której mowa o wielu detalach służby kapłanów, lewitów, rzeczy dotyczących świętości. Teraz ciekawe jest otwarcie samej księgi. Widzimy, że słowo Wajikra w Torze zapisane jest w taki sposób, że Waw jest nieco większe niż pozostałe litery, a Alef zdecydowanie mniejsze. To nie jest jedyna litera Alef w Torze, która jest innego rozmiaru. W księdze Divrei Yamim, w księdze dziejów, ostatniej księdze Tanachu, również widzimy, że litera Alef ma inny kształt, tylko jest dużo większa. Co, jak, co łączy te dwie litery? Więc yy, wiemy, że w Divrei Yamim opowiada o, od początku dziejów tego świata, poczynawszy od Adama, naszego pierwszego yy, protoplasty. Wiemy, że Adam był bardzo specjalną osobą, został stworzony przez Haszema na, na jego podobieństwo, do co, w jakimkolwiek sposób, jakikolwiek sposób by tego nie rozumieć. I problem był taki, że Adam, ponieważ do pewnego stopnia nie zdawał sobie sprawy tak mocno, nie było u niego być może aż tak objawione wielkość Haszem i to, że Haszem y, powierzył mu zadanie, zapomniał o tym, to być może przesłoniło mu to perspektywę i popełnił grzech. Teraz druga litera Alef reprezentuje Mojżesza. Mojżesz był, jak to mówimy, bardzo skromny, najskromniejszy z ludzi, pomimo że zdecydowanie miał z czego być dumny. Był przecież jedynym prorokiem, który rozmawiał z Haszemem twarzą w twarz. Niemniej Mojżesz wciąż zachował się mniejszy, nie, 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 nie przywilejował sobie, tylko zachował się skromnie, widział, widział każdego w dobrym, w dobrej poświacie. I te, stąd Tora chce nas nauczyć, mówi Rebbe. Jeżeli chcemy być wielcy, potężni, blis, blis, bliscy Hashem jak Adam, musimy być mali jak Mojżesz. Mali to nie znaczy, że mamy ujmować sobie talentów. Musimy być świadomi swoich dobrych rzeczy, dobrych cech, ale nie patrzeć na siebie, nie patrzeć na innych z góry i pamiętać o tym. I zwłaszcza ma to związek z księgą Wajikra, którą teraz zapomniamy, bo ta księga techniczna, to te rzeczy w te detale, to w nich przejawia się ten największy, yy, największa zaleta, największa świętość Tory. Robiąc micwy, człowiek może czasami pomyśleć, zakładam tfilin lepiej, jestem lepszy od tego, od tamtego. Pamiętajmy o tym, czego uczy nas Tania, że człowiek, który faktycznie jest szwal ruach, pifnej kołodom, jest niższego ducha, yy, to znaczy nie wywyższa się nad innych, to ten człowiek właśnie, to z niego wyrodzi się jego prawdziwa wielkość, a właściwie jego yy, zbliżenie się do Hashem. I życzę nam tego wszystkim. Good Shabbos.